Migawki zza biurka i ławki cieli wybiegów ciąg dalszy.
Znowu słyszę dźwięk budzika, weekend skończył się i codzienna proza życia pewnie czeka mnie. Lecz w tym wszystkim jest nadzieja, która zawsze sprawia, że pomimo obowiązków na mej twarzy uśmiech się pojawia. Szkoła, nasza kochana szkoła, już z daleka nas woła. Gdy życzliwych ludzi spotykamy tu, to w niej łatwo się odnajdziecie, przyjaźń, miłość znajdziecie. Więc nie czekaj, do nas przyłącz się już. Jeśli z nauką masz problemy i nie dajesz rady już, musisz tylko spytać, każdy ci pomoże tu. Zawsze można liczyć na pomocne dłonie. Wystarczy je schwycić, w takim gronie każdy naukę chłonie. Szkoła, nasza kochana szkoła, już z daleka nas woła. Gdy życzliwych ludzi spotykamy tu, to w niej łatwo się odnajdziecie, przyjaźń, miłość znajdziecie. Więc nie czekaj, do nas przyłącz się już. Szkoła, nasza kochana szkoła, już z daleka nas woła. Gdy życzliwych ludzi spotykamy tu, to w niej łatwo się odnajdziecie, przyjaźń, miłość znajdziecie. Więc nie czekaj, do nas przyłącz się już. Szkoła, nasza kochana szkoła, już z daleka nas woła.
Gdy życzliwych ludzi spotykamy tu, to w niej łatwo się odnajdziecie, przyjaźń, miłość znajdziecie. Więc nie czekaj do nas, przyłącz się już.
Oddam teraz wasze sprawdziany. Prawie nic się nie nauczyłeś.
Prawie robi wielką różnicę. Proszę pani, ja się bardzo dziwię. Ja te dwóje mam niesprawiedliwie. I mówiąc ściśle, ja te dwóje mam za to, że myślę. Myślę osiem. Ale czego osiem? Myślę, osiem biegów mam na nosie. Myślę, ile w mrowisku jest mrówek. Myślę, ile będzie jeszcze klasówek. Myślę, ile mógłbym zjeść czekoladek. Myślę, i ile lat ma najstarszy pradziadek. Myślę, ile włosów ma właściwie człowiek. Myślę, ile myśli mi chodzi po głowie. Myślę, <laughs> myślę, myślę, napisałem. Klasówka i dalej ani słówka. Więc jeśli uchodzę za lenia, to tylko na skutek myślenia.
Sprawdzę teraz wasze prace domowe. Wyjmijcie zeszyty. Tak trudno uwierzyć, że jeden człowiek w tak krótkiej pracy mógł zrobić tyle błędów.
A kto pani powiedział, że jeden? Pomagali mi ojciec, brat, dziadek, siostra i mama.
Oj, za ciebie to chyba ojciec pisał. Od razu widać po zmianie stylu.
Co miałem zrobić, gdy mama wyjechała do babci?
Mikołaju, może ty przeczytasz głośno swoją pracę domową?
Praca domowa. Jak trzeba się uczyć? Im więcej człowiek się uczy, tym więcej umie. Im więcej umie, tym więcej zapomina. Im więcej zapomina, tym mniej umie. Im mniej umie, tym mniej zapomina. Więc po co się uczyć? Nasza nauka bardzo dużo wszystkich kosztuje. Postarajmy się więc zmniejszyć koszt i uczmy się jak najmniej.
Natalio, dzisiaj miałaś zaliczyć zaległą recytację wybranego tlenu. Proszę na środek.
Wielkieś mi uczyniła pustki w domu moim, moja droga polonistko tym postępkiem swoim. Niby nic, jednak tak to było. Jedną malutką pałką tak wiele ubyło. Ach, gdybyż to tylko ta jedna była. Cóż, kiedyś ty ich więcej dotąd postawiła, przez ciebie matka często się prasuje, przez ciebie ojciec wieszami mnie pilnuje. Czyż serce masz z kamienia? Droga polonistko, żeś obróciła w niwecz co lubię. To wszystko. Umieć to nie znaczy zawsze to samo. Można umieć na szóstkę, można umieć na pałę. Umieć, żeby zawsze i wszędzie mieć piątkę. Wierzę, że tak można, gdy ściągę nam ktoś da. Umieć to nie znaczy zawsze to samo. Można umieć na szóstkę, można umieć na pałę. A kiedy odpowiadam, pot się ze mnie leje. Cała klasa się śmieje, nauczyciel siwieje. A kiedy przyjdzie na ciebie czas, a przyjdzie czas na ciebie, wyrwie cię z ławki od matmy pan lub pani od polskiego. Pięć pierwszych Pytań zadają ci, ty stoisz jak osiołek. Następne cztery dobiją cię. Chcesz schować się pod stołem, lecz wokół stoi tylko ławeczką, a to już nie to samo. To nie znaczy zawsze to samo. Można sobie poszaleć, tylko gdy pani nie ma. Bawisz się w najlepsze, plujesz sobie na ścianę, rzucasz kogoś ogryzkiem, już masz przechlapane. Bo tutaj nagle zabawy kres, to pani od fizyki za uszy w górę unosi cię i biegną wokół krzyki. Ty widzisz gwiazdy, wyrywasz się i spadasz na podłogę, myśląc to wreszcie udręki kres. A to dopiero środek, bo teraz muzyk unosi cię, a to już nie to samo.
Wiesz, chciałbym być znanym gwiazdorem filmowym. Wtedy by mówił o mnie cały świat.
Cierpliwości! Na razie ze względu na oceny mówi o tobie cała szkoła.
Wczoraj dostałem dwa razy w skórę.
Dlaczego aż dwa razy?
Raz za to, kiedy pokazałem tacie dzienniczek z ocenami, a drugi raz, kiedy zorientował się, że to był jego stary dzienniczek.
Najważniejsze w życiu jest to, żeby być dobrym dla innych. Czy pamiętaliście, żeby w sobotę i niedzielę zrobić jakiś dobry uczynek? To sprawił innym radość swoim postępowaniem.
Ja pamiętałem, w sobotę pojechałem do babci i babcia bardzo się ucieszyła. A w niedzielę wyjechałem od babci i babcia jeszcze bardziej się ucieszyła.
Ja też pamiętałem, poszczułem mojego sąsiada psem.
Przecież to nie był dobry uczynek.
Jak to nie? Dzięki temu, co zrobiłem, sąsiad zdążył na autobus.
To, mo- to może powiecie mi, jaki jest wasz ulubiony święty?
Święty Mikołaj.
Pewnie dlatego, że rozdaje prezenty?
Nie, święty Mikołaj podoba mi się najbardziej, bo pracuje tylko jeden dzień w roku.
Kto na ławce wyciął serce i podpisał głupiej Elce? Kto? No powiedz kto? Kto dwie szyby wybił w szkole, zrobił cyrklem dziury w stole? Ja! To właśnie ja! Tak bardzo się starałem, był pani ostatnie. A jednak znów dostałem, czemu oni mówią o mnie źle? Kto w podłodze wybił dziurę, pourywał armaturę? Kto? No powiedz kto? Kto wyrzucał oknem kwiaty i połamał w szatni kraty? Ja! To właśnie ja! Tak bardzo się starałem, był pani ostatnie. A jednak znów dostałem, czemu oni mówią o mnie źle?
Ja dla szkoły jestem gotów, złym bombą lub pożarem. Ja. Tak, tylko ja. Gdy z dyrekcją się spotykam, słyszę tylko skargi, żale, czy
To ładnie tak. Tak bardzo się starałem, był pani ostatnie. A jednak znów dostałem, czemu oni mówią o mnie źle?
Nieszczęsna anatomia, genetyczne wzory, od dawna straszne nocne zmory. Po co my smutne oczy za sobą ciągniecie, żalu mi przydajecie? A niechże się wreszcie co ma stać stanie, bo uczyć się biologii nie jestem już w stanie. Niechże się co ma dziać dzieje, nie masz, nie masz nadzieję. I ściągaweczki w niwecz odpowiadania na nic. To wszystko przez ciebie, moja miła pani. Biologica dwuje dała jeno. Tak mnie w tej szkole bardzo licho cenią.
Powiedz, Mikołaju, ile mucha ma nóg?
A nie ma pani innych zmartwień?
A może klasa powie mi, czym oddychają ludzie?
Wiem, oddychają tlenem.
Tak, zarówno ludzie, jak i zwierzęta oddychają tlenem. Pierwiastek ten został odkryty w tysiąc siedemset osiemdziesiątym pierwszym roku.
A czym ludzie oddychali wcześniej?
Nie zadawaj głupich pytań, dziecko. Jakubie, po czym poznasz drzewo kasztanowca?
Po rosnących na nim kasztanach.
A wiosną, kiedy kasztanów jeszcze nie ma?
To ja postoję, poczekam na kasztany, proszę pani.
A może potrafisz wymienić jakieś choroby zakaźne?
O cholera, nic mi nie przychodzi do głowy.
Świetnie! Cholera to groźna choroba zakaźna. A może ktoś opowie mi o porach roku?
Zimą pada śnieg, wiosną zakwitają pierwsze kwiaty, latem rolnicy zbierają zboża, jesienią opadają liście.
Doskonale! Powiedz mi jeszcze, kiedy zrywa się jabłka.
Wtedy, kiedy sadownika nie ma w sadzie, a pies sadownika śpi.
A ty, powiedz mi, co wiesz o jaskółkach.
Jaskółki, proszę pani, to bardzo mądre ptaki. Odlatują, zanim zacznie się rok szkolny.
Wiecie co? Ja też zazdroszczę jaskółkom tego, że nie muszą chodzić do szkoły. Chciałabym, aby mój uczeń nigdy nie bił się z chłopakami, nie ciągnął dziewcząt za warkocze, na spacer chodził z rodzicami i uczył się przez cały roczek. Przepraszam, mówił i dziękuję. Nogi przed spaniem mył codziennie, z klasówek nigdy nie miał dwójek. I wiersze deklamował pięknie, nie ściągał i nie podpowiadał. Nie hałasował, siedział prosto, nie mówił znowu tyle zadała, a w domu nie kłócił się z siostrą. Przed kolegami się nie chwalił. Robił gazetki, śpiewał w chórze. Jak było chłodno, nosił szalik i nie przechodził przez kałużę. Stawał w szeregach, chodził w parach, wszystkich śniadaniem swym obdarzał i nigdy nie był na wagarach. Jak się nazywa, zapytacie? Ten uczeń zwie się ideałem.
Hmm, nigdy takiego nie widziałem.
Jaki był temat wypracowania, Olu?
Dlaczego powinniśmy dbać o ochronę środowiska, o czystość naszych lasów, o piękno ojczystej przyrody sławionej przez poetów?
Kosińska, nie wiej się, tylko przeczytaj swoje wypracowanie.
Chodzi jeleń po rykowisku i ryczy, bo ma ciężkie życie.
Kosińska, co to za bzdury?
Panie wychowawco, proszę mi nie przeszkadzać, bo się zatnę.
Chodzi jeleń po rykowisku i ryczy, bo ma ciężkie życie. Pan wychowawca też ma ciężkie życie, także mu się słabo na wczorajszej wycieczce zrobiło, a nie musi pan nawet rogów dźwigać.
To nie ma nic do rzeczy, po prostu niewielkie przemęczenie. Odpocząłem trochę na tapczanie w leśniczówce i po kłopocie. Nie ma o czym mówić.
Nie no, ja nic nie mówię, tylko opisałam przy pomocy poezji.
Wyczytaj swoje wypracowanie, a nic nie opisuj.
W gęstym boru, gdzie chatka leśnika, gromadka uczniów stanęła szalona, żal i smutek serce ich przenika. Tam w izbetce wychowawca już kona. Niepomny upomnień podczas letniej wycieczki, wychowawca niechcący zbliżył się do rzeczki.
Co to jest? Kto to napisał?
Jak to kto? Poetka Kosińska pod wpływem przyrody, ale jedźmy dalej. A teraz leży, do góry spojrzewa, łzy rękawem ociera, wierzby płaczące go opłakują, osiki drżące go osikują, Kosińska czuwa u jego bezgłowia i niecierpliwie czeka pogotowia. Ja czekałam, panie wychowawco, czekałam, niech pan to weźmie pod uwagę, gdy będzie pan oceny wystawiał.
Lepiej kończ wypracowanie.
Minęło lato, minęła zima, a pogotowia ni ma i ni ma. Tam na mostku błyszczą śmiecie, sanitarką nie przebrniecie. A tu wychowawca już zdycha, pewnie nawaliła kicha.
Pan Belfer był chory i leżał w łóżeczku. I przyszedł pan doktor.
Jak się masz, koteczku?
I rękę wyciągnął do niego. Wziął za puls pan doktor poważnie chorego i dziwi brak.
Mizernie wyglądasz, cera jakaś blada i pewnie mój pacjent jeszcze nie dojada.
A kiedy się najeść, czy napić herbaty, by się utrzymać ciągle na dwa etaty?
Trzęsą ci się ręce.
Rzecze dalej lekarz.
Gdy zjem coś ostrego, odbija się szkołą, a w czasie wakacji było tak wesoło.
Lekarz jął uważnie oglądać chorego i wielce <laughs> zasmucony zwraca się do niego.
Worki pod oczami i brak błysku wokół. Oj, czy biedaczyno dotrwasz do końca roku?
Potem spojrzał dziwnie. Trochę cię zasmucił? Na ciało chorego oczy znowu zwrócił.
Oj, widzę niedobrze, jakieś skórne zmiany. Za dużo pracujesz, belferku kochany.
Pacjent zawstydzony stwierdzeniem doktora rzekł bardzo nieśmiało.
To wątroba chora, coś mi ciągle leży na tym to organie. Dziennik uzupełnić nad dyzorganiami i jeszcze uważać, aby się nie spóźnić, bo pani dyrektor na forum wyróżni. A tu jeszcze jakieś narady, zebrania. To jest po prostu nie do wytrzymania.
Oj, życie masz ciężkie, bardzo ci współczuję.
W swoim kajecie doktor coś notuje. Znowu się uważnie przygląda choremu. Potem opukuje, każe zrobić zapłony.
Po głowie się drapie i rzecze zmartwiony.
Oczy rozbiegane i pełne niepokoju.
Ach, panie doktorze, cóż mam biedny począć? Nic się zrelaksować, ani odpocząć. Rodzina już spała, a ja w trudzie znoju. Do rana ślęczałem nad planem rozwoju.
A głowa cię boli?
Zapytał się lekarz.
A na bóle brzucha często narzekasz?
Ach, bardzo, mój zbawco!
Zajęczał Belferek.
Do tego dochodzą ostre bóle nerek.
Pomacał pan doktor Berta dla porządku i zawyrokował.
Wrzody na żołądku.
Usłyszał to chory, złapał się za serce i nagle zaczął włóć go w lewej nerce. A do tego doszedł silny zawrót głowy. Resztą sił wyszeptał.
Awans zawodowy.
Oj, widzę niedobrze. Oj, długo ty długo poleżysz w łóżeczku.
Nie mogę!
Zapłakał zabolały pedagog.
Ja muszę do pracy. Proszę, żarty na boku.
Belfer ciężko dyszał. Z nerwów trząsł się cały, a do tego powieki mu drżały. Medyk chwilę czekał, pacjent do sił wrócił. Lekarz do chorego w te słowa się zwrócił.
Bardzo ci współczuję, sfero budżetowa, ale pani premier już coś wam przyszykowała i wnet zniknął nauczyciel spod twych oczu cienie. Bo całą podwyżkę weźmiesz na leczenie.
Uczyć czy nie uczyć? Oto jest pytanie.
Głośniej, głośniej, głośniej. Oni są głośni.
No i wyszalej się. Sprawdzam zeszyt i wpisuję dwa, bo tablicą pytać, a nic nie wiem ja. Zaraz będzie dzwonek i męczarni kres, się długa przerwa, no i wyszalej się. Nauczycielu, zawróciłeś mnie z ulicy. Kiedy rozliczałem przed klasówką z lekcji wiatr. Dałeś mi piątkę wypracowania i jeszcze szóstkę i ze śpiewania. Wrócę do domu i pochwalę mamie się. Nauczycielu, jesteś mi naprawdę bliski. Nauczycielu, ty pomagasz mi jak brat. Dałeś pochwałę i serce całe, dałeś mi wiarę, choć sam nie miałeś, ją mi nie dałeś. Jesteś cały sobie za pochwałę dał mi wiarę, piątki nie dał mnie. Teraz szerzej głośno zaśpiewamy tak, niech nauczyciele żyją nam sto lat. Zdrowiu, szczęściu niechaj upływają czas. Pamiętajcie o nas przez szeregi długich lat. Teraz szerzej głośno zaśpiewamy tak, niech nauczyciele żyją nam sto lat. Zdrowiu, szczęściu niechaj upływają czas. Pamiętajcie o nas przez szeregi długich lat.
Drodzy nauczyciele i pracownicy naszej szkoły.
Zapomnijcie o wybrykach i wyskokach, o tym, co my zepsuliśmy w mgnieniu oka.
Przepraszamy za te figle, za te psoty, przepraszamy za problemy i kłopoty.
Przepraszamy za te wszystkie przykre dni. Pamiętajcie, co złego, to nie my.
Dajcie nam chwileczkę zrozumienia i prosimy Was.
Przyjmijcie te życzenia!
Pierwszaków. Widać, jakie te pierwszaki będą. Widać, jak to będą uczniowie. I muszę Wam naprawdę pogratulować i pogratulować Waszym wychowawcom, bo przygotowaliście się świetnie. Przy czym obserwuję bardzo wiele talentów artystycznych, muzycznych, teatralnych. Jeden nawet jest usilnie goniony przez panią z kółka teatralnego, żeby się przyłączył i zapisał.
Wiesz, o kim mówię? <laughs> Naprawdę Wam gratuluję. Jesteście bardzo kreatywni, odważni i życzę, żeby tak pozostało, żebyście się nie bali do podejmowania wyzwań i jakichś działań, bo naprawdę dobrze Wam to wychodzi. Jeszcze raz dziękuję wychowawcom, że tak ładnie to wszystko przygotowali.